Dzisiaj z nami Paweł Kopycki. Paweł, ostatni mecz w Górniku. Dość twardy, bardzo blisko byliśmy wygrania. Jak ty byś ocenił ten mecz i czy on był do wygrania?
Mecz na pewno był do wygrania, gdybyśmy zagrali na takim poziomie, jak graliśmy poprzednio, bo zdecydowanie zabrakło nam skuteczności, nie trafiliśmy dużo prostych rzutów. Drużyna z Wałbrzycha, z czego można było się spodziewać, była też bardzo fizyczna, co mogło nas wybić z rytmu trochę na początku meczu, ale sądzę, że gdybyśmy zagrali dobre zawody, to ten mecz był do wygrania.
Jak wyglądają wasze przygotowania do sobotniego spotkania na naszej hali z Opolem?
Przygotowujemy się do meczu z Opolem, poprawiając te rzeczy, które nie działały w Wałbrzychu i cały czas zwracając uwagę na zbiórkę, którą zdecydowanie poprawiliśmy w trakcie sezonu. No i szukamy rozwiązań, żeby uprzykrzyć życie po prostu drużynie z Opola.
Mecz w Górniku, jak się oglądało, wyglądał na bardzo, bardzo fizyczny. Też zespół z Górnika bardzo, bardzo mocno zbudowany. Co też, że tak powiem, widać po tobie, tamta sytuacja. No,
Czuję się już dobrze. Na meczu, gdy już jakby zostało to zaklejone, też mi to nie przeszkadzało, ponieważ adrenalina po prostu wzięła górę. No ale po meczu też jakby nic mi nie było, jedyne co to musiałem chwilę poczekać, żeby jakby ta rana się zasklepiła, żeby nie trzeba było jej po prostu szyć.
podsumowując jakby pierwszą rundę i drugą, jak według ciebie, jak według was będzie wyglądała ta druga runda w naszym wykonaniu?
Mam nadzieję, że ta druga runda będzie wyglądała bardziej jak końcówka pierwszej rundy, gdzie już wrzuciliśmy jakby wyższy bieg i byliśmy jakby bardzo niewygodną drużyną dla wszystkich w lidze, co pokazuje nawet wygrana z Dzikami na ich parkiecie. No i mam nadzieję, że nie powtórzymy po prostu takiego początku jak w pierwszej rundzie, gdzie przegraliśmy kilka meczów jednym, dwoma punktami i po prostu zabrakło nam szczęścia czy chociażby wykończenia tych meczów.